Budowlani WizaMed Łódź. Są z nami przedstawiciele obu drużyn. Zespół gości reprezentują kapitan Kacper Palamarczuk i trener Chris Heath. Po stronie gospodarzy Oskar Rudziński i trener Andrzej Kozak. Oddajmy na początek głos zawodnikom. Kacper Palamarczuk, Budowlani Łódź. No, jak oceniasz to spotkanie?
No, myślę, że spotkanie było mocne z obu stron. Było ciężkie, oczywiście jest gorąco, więc no ale obie drużyny dały, dały z siebie jak, naj, jak najwięcej. No i niestety Lublin wygrał, ale ciężki bardzo był mecz.
Dziękuję bardzo. Posłuchajmy oceny z perspektywy boiska po stronie gospodarzy Oskar Rudziński.
My jako Budowlani Lublin przygotowaliśmy się na to, że ten mecz to nie będzie spacer. Wiedzieliśmy również, że nasi imiennicy z Łodzi są lepiej przygotowani do tego sezonu niż w poprzednim. Mieliśmy dużo więcej, wydaje mi się, założeń taktycznych, których nie spełniliśmy do końca. Mimo wszystko szczęśliwie wygraliśmy ten mecz, ale no, były po prostu duże schody. W wielu fragmentach gry nie zagraliśmy tak, jak powinniśmy. Wydaje mi się, że mogliśmy dać z siebie więcej przez te całe osiemdziesiąt minut, ale wynik na pewno cieszy, bo jest to wygrany mecz. Niemniej szacunek dla naszych kolegów z Łodzi właśnie za ciężkie warunki. Widać, że mieli dużo werwy, że chcieli grać, chcieli wygrać ten mecz i po prostu tym razem się nie udało, ale ja życzę jak najwięcej szczęścia w przyszłych meczach. No i idziemy dalej, do następnej kolejki.
Dziękujemy bardzo panowie. Dajemy wam już wolne trudy spotkania za wami, a więc możecie wrócić do szatni. No a my posłuchajmy oceny tego spotkania w oczach trenerów. Na początek opiekun drużyny gości Chris Heath. Coach, what can you say about today's game?
Yeah, look, first of all, congratulations to Lublin. Um, very physical team, and, and we, we were put under some pressure at, at, at times, and, and we didn't execute. Uh, for me, we, we came in with a game plan and we showed that at specific points, um, but not enough. And like I said, that physicality side of it for me was, was a big part of, of us and of not sort of coming away with a bit more success and, and listening to what we, we'd spoken about going through, through the week. So we're still a very new team, still learning, still changing, but at the moment the, the learning's a bit too slow for me. Um, so we look at this week now and, and again and review and, and move into Arka next week now and we're at home. So yeah, there's, there's some positives to take, but like I say congratulations to Lublin, and we look forward to welcoming them back in uh, back at home.
Thank you very much. Jak mogli Państwo usłyszeć, Chris Heath rozpoczął i właściwie też zakończył gratulacjami dla rywali. Wiedzieli, że to jest mocna fizycznie Drużyna. No ten mecz udało się rozpocząć od punktów, ale to nie wystarczyło do sukcesu. Są nową drużyną, do której dołączyło wielu nowy, nowych zawodników. Wciąż się uczą siebie nawzajem i ten mecz dzisiejszy też będzie taką okazją do nauki przed kolejnym meczem domowym. domowym. Thank you very much, Chris, once again. No i teraz posłuchajmy oceny tego meczu okiem trenera Edach Budowlanych Lublin, Andrzeja Kozaka.
No, mecz walki, szczęśliwie dla nas wygrany, no może nieszczęśliwie, bo, bo, bo myślę, że kibice już muszą się przyzwyczaić do tego, że w tym sezonie my będziemy po prostu nasze zwycięstwa, nazwę to tak kolokwialnie, wyszarpywa-, wyszarpywać. Po prostu wyszarpujemy te zwycięstwa i z tego powodu, że mamy e, za słabą jakość podczas meczu, za, za dużo błędów takich, które kosztują nas e, przede wszystkim wysiłek zdrowia, oddajemy piłkę przeciwnikowi, no plus to, że e, nie wykorzystujemy swoich okazji. W tym meczu nastawialiśmy się na ciężką fizyczną, próbowaliśmy od samego początku zdominować właśnie fizycznie przeciwników e, i przede wszystkim udało nam się jako pierwszej drużynie w, tej, w tym sezonie wytrącić na bardzo mocną broń przeciwnika, czyli maul autowy. Żadnej korzyści po tym maulu nasi przeciwnicy w dzisiejszym meczu nie mieli. W poprzednich meczach przynajmniej raz albo dwa kładli w każdym i to troszkę na pewno im pokrzyżowało, bo wynik jest w sumie stykowy i jakby zdobyli jeszcze jedno przyłożenie, to do końca byśmy, na przykład po jakimś maulu, to byśmy drżeli do końca o wynik. Gratuluję i dziękuję drużynie, przeciwnikom za tą świetną grę. Myślę, że jak na polskie warunki naprawdę były, było sporo akcji, które mogły się podobać ludziom oglądającym, kibicom i tutaj, i, i tym osobom, które oglądały transmisję.
Panie trenerze, bardzo dobry mecz Michała Pasiecznego, dwa przyłożenia, pierwsze w seniorskiej drużynie. No to chyba cieszy, że pojawia nam się na horyzoncie młody zawodnik, no, który no, dzisiaj naprawdę wykonał kawał dobrej roboty i no nie wiem, czy to nie za daleko idące stwierdzenie, no ale też pomógł przechylić tą szalę zwycięstwa.
No na pewno duże jest brawa dla niego. Przede wszystkim cieszę się, że wytrzymał psychicznie, ponieważ to jest zawodnik młody jeszcze i wiedział, jak duża odpowiedzialność dzisiaj na nim stoi i wie, wiedział, że musi zagrać bardzo dobrze, bo zależy mu także na tym, żeby trener kadry U dwadzieścia zobaczył, że jest taki zawodnik w Polsce i gra gra na, na najwyższym polskim poziomie i to mu się udało. No, dwa przyłożenia oczywiście, brawo dla niego, ale to były wypracowane przez całą drużynę akcje, ktoś musi zawsze, znaczy ktoś, ktoś to kończy, no brawo, że znalazł się w takim miejscu i, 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 i super, super, aczkolwiek no też pan, musimy wiedzieć, że to jest tak, że ten zawodnik nie, nie będzie grał zawsze takich, takich super zawodów, że następny może mu, mu się przytrafić gorsza dyspozycja i teraz naszym zadaniem jest to, żeby go podnosić cały czas jego umiejętności. Na razie się to udaje, był bardzo zawiedziony po pierwszych dwóch meczach, bo praktycznie nie grał. No ja mu tłumaczyłem, że nie ma recepty na to, że ma coś zrobić i zagra, tylko musi trenować i czekać na swoją szansę. Poczekał, zagrał, myślę, że szansę wykorzystał.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy również Państwu za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.